O, o. Może chcesz jechać pierwszy? Uwaga, piach! A! O kurde.
Żyjesz?
Tak.
O kurde, tego się nie spodziewałem.
Ja też nie. Kurwa, bez kasku to by było po łbie.
No ale dobra, żyjesz. <laughs> Szkoda, że tego nie nagrywałem.
Zobacz.
O kurde.
To się nagrało. No zobacz, jaki...
Ojej.
Nie zdążyłem wyhamować normalnie.
<laughs> Ja myślałem, że ty gdzieś tam ten śmiech z tego, e, taki paniczny. Myślałem, że mówiłeś, że e, krzyknąłeś tam, dlatego, że jest piach i tak mówiłeś, o, uważaj piach i potem wiesz, że <laughs> chcesz zrobić jakiś komentarz do tego.
Czekaj, bo gdzieś... No nie, no chciałem to skomentować w ten sposób, że trzeba trochę uważać, jak się jedzie. Poczekaj, bo gdzieś zaślepkę z tego zgubiłem. Od aparatu.
O Jezu.
No, sprawdźmy, jakie uszkodzenia. Proszę, wszystko poszło na lemondkę. Złamany uchwyt lemondki. Tutaj, jaki, zobacz, jaki starte. O co to tak starło się?
To tak nie było?
No skąd? A może obtarło o... No nie wiem, no w każdym razie... Na szczęście jestem cały, ale bez kasku łeb by był rozwalony.
No, masz na tym, na kasku sporo tam.
No.
Tego na plecach też widać.
No dobra.
Coś tu zaszło sporo.
Ale to widzę, że nie tylko ja leżałem. Czy to... Bo tu też są części od roweru. <laughs>
<laughs> Jezu, już takie zarośnięte, nie?
No.